Nie, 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 nie! Nie, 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 nie!
Ammo here.
Tank wysz... Nie, czar... No co jest? No, dokładnie, niga please. Skąd oni się tam biorą? Skąd? <laughs> Oh, fuck! Nie! Nie! Dlaczego? Dlaczego? Gro!
I got it.
Nie! <laughs> Dlaczego? Dlaczego ja? Czy to jest właśnie...
I got this one.
Spoko.
Hold on, y'all. I gotta heal.
Patrz, mamy dziewięć, to jest kurde sukces. Patrz, splitter na mnie żyga. Ej, jeszcze ten mnie ciągnie. Sa! No sam mnie! Uleczyłem się i mam czterdzieści pięć życia, no. No i wybuch. O, kurwa mać. Będę bronić T B krzesłem. Nie mam ammo. Nie! Hunter, Hunter, Hunter.
Grabbing the club. I can walk this shit.
Tank!
Lead the tanks back to the bridge.
Kurwa, nie, nie, nie! <laughs> Dobra. Byliśmy na zaawansowanym, ale jesteśmy zbyt chujowi, więc zaczynamy na normal. No i tak padniemy. Kurwa. <laughs> Murzyn biegnie z kanistrem. A gdzie jeszcze są te? Fabryce, fabryce są. Fuck! Dobra. Jest, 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 jest. trzynaście, trzynaście. Na stanie. czternaście, teraz będzie. Nie, rzuciłem tym gdzieś. Gdzie to jest? Dobra, tu jest. Okej. Szybko, dobra, dajcie mi to, ja to zaniosę. Daj to. Idźcie po następny. O, <laughs> kurwa. Widzisz, co się dzieje za tobą.
This one.
Jeszcze jeden! Murzyn biegnie! Nie! Jest, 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 jest! Dobra, napełnione, napełnione. Most się opuszcza. Most się spuszcza. Kurwa. Serio? To jest takie zajebiście szybkie? Nie! Kurwa. Kurwa. Takie exciting. No już się spuścił most. No się zdupczyło. Fuck. Ja jestem pierwszy. <laughs> Jest!
Hmm.
W końcu.
You're going to miss Alice.
Dobra, jest dopiero dwudziesta trzecia. Gramy od osiemnastej, więc pięć godzin. <laughs> To... No, no i... Dobra. Przedstawiamy resztę ekipy. To jest Łukasz, tutaj po mojej lewej. O kurwa! Wszystko z... O, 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 widzicie, Bogdan, nawet go widać. I nawet widać Klaudię, o. <laughs> I teraz trzecia kampania. <laughs> Aż. Aż trzecia kampania teraz. Więc zapraszam. Dobra, niesamowity wynik, trzecia kampania. Zaczynamy. I znowu zostaniecie najlepsze akcje, bo reszta to nudne pierdolenie. Zapraszam. Mam, mam telefon. <laughs> Bo wyskoczyłem z okna i go dobiłem. Dobra, ciśniemy. Omega. <laughs> Jak coś mnie gryzie w dupę. Nie, to żoki! Kurwa, inteligentnie, podpal go jak mu na ryju. No, strzelam do niej. Kurwa mać. <laughs> No! What the fuck? I w murzyna, tak, oczywiście. Tak, w tym świecącym. Więc, no kurwa! Dzięki! Uciekajcie do save roomu! A ty zostajesz, bo jesteś... No kurwa! Nie! A!
Właśnie. No, przykro nam. Impreza zamknięta.
Shooting at me.
A ja wezmę apteczkę ostatnią.
Gotta reload.
Oh fucking yeah.
Take everything I can.
No. <laughs> A i policjanta zabiłeś.
Putting a hurt on you, but ain't no thing.
No kurwa. <laughs>
That there sounds like
E, i ry. <laughs>
Get your ass over here and help me.
Kurwa. Zjedziemy po... O, ten splitter.
Well, all right now, you in charge.
Whee! Dobra. To była zabawa. Naprawdę. No. No właśnie to jest źle, ale ma większą siłę rażenia. Więc sobie stoisz i mówisz haraszo! I schodzisz na dół i strzelasz, nie? Yo. Yo, kurwa, yo. No, jak poje. To się tu otwiera. Bogdan, chodź! Tu! <laughs> No, mygy. Do safe house'u.
Stop it.
A jakie proste i czemu tu nie ma miliarda zombie? Wyłączone.
It's off.
You mad, bro? Kurde! Nie! No wie, no co ty? No wbiegaj do serduszka, jakbyś był małym serduszkiem. Apteczki. Masz. Chodź, Bogdan. Chodź, Joko. Oh yeah. Murzyńskie. Pojedziemy na napędzie kul. <laughs> Biegnijcie i nie... A ktoś spadnie, no to może się zabić. Bo nikt po niego nie wróci.
That set off the alarm.
Leć! Run. Jeszcze otworzę, no. Trzy, cztery, kutas. Ła!
Reloading.
Jestem wagonikiem. Fuck.
Smoker.
Dobra. No.
Reloading.
No dokładnie. Nie, nie daj się zrzucić. Joku wygrywa wyścig zjebów. Nie. Tak.
Reloading.
Jesteś pierwszym na wyścigu zjebów. Ja cię doganiam.
Stay close. We a party of two.
Nie, nie! To jest, to jest wabik dla... No widzisz. <laughs> Mówiłem. Jest, prowadzę w wyścigu zjebów. Nie!
Okay.
<laughs> Fuck. Nie, trzeba biegnąć, bo Joku zboczył, bo był zaślepiony żądzą amunicji. <laughs> Dobra, to zmieniamy taktykę. Możemy sobie pomagać w sumie. <laughs> Bieg downa.
Okay, come on. How cool is this?
Zalecam pośpiech. <laughs> Bieg downa, bieg downa.
Reloading.
Uwaga. Mhm. Nie skręcaj po amunicję. <laughs> Joku tak zginął.
Just keep following the tracks and we'll get through this. Reloading.
No, już końcówka.
These things ain't never gonna stop.
O kurwa. No, kto do mnie strzy... Dobra.
Reloading.
Wyłączone? Okej.
Cover me for a sec.
Murzyn kradnie apteczki.
I gotta heal.
Murzyn kradnie apteczki.
All good now.
<laughs> No i dobra, jesteśmy prawdopodobnie przy ostatnim etapie, albo ostatnim nawet, chyba ostatnim. Trzeciej kampanii. W końcu. Ciśniemy, proszę państwa.
Reloading.
Proszę państwa. O, fuck, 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 fuck. Bramy są otwarte!
Reloading.
Biegnij jak debil, jakbyś nie miał nóg. Biegnij jak debil. La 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 la.
Nie, tam jest Hunter.
Shooting each other now.
Biegnij pierwszy. Nie, tak mnie dopadł. Pomóżcie mi! Dziękuję. Biegnij jak debil, jakbyś nie miał nóg. Na, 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 na. A jakbyś nie miał nóg, to byś nie biegał, ale w sumie to biegnij i tak. Ogień zaporowy. O, a! Nie! Myślisz, że ja nie potrzebuję pomocy? Jest, mam sześć życia! Jest, dobiegnę! Dobiegnę, nie! <laughs> No kurde i tak... Nie! Ocal murzyna, bo ci strzelę w łeb. No widzisz, jest jedna miła osoba w tym towarzystwie, która ocaliła murzyna. Nie, a i tak mam jeszcze swoją. <laughs> Fuck yeah, jesteśmy dobrzy. <laughs>